Otrzymaliście do zarządzania kontynent, na którym zbudowano najwspanialszą kulturę na świecie, najlepszą gospodarkę, przemysł, rozwój, największe tradycje demokratyczne. I wszystko zrujnowaliście.
Patryk Jaki wszedł na salę Parlament Europejski i zrobił tam porządek. Po prostu wziął decyzje Brukseli, zestawił je z ich realnymi skutkami i pokazał, jak bardzo Europarlament jest oderwany od rzeczywistości. Jaki nie dał się zagadać procedurami ani poprawnością polityczną. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę, to duże wsparcie dla mojego kanału. Z góry dziękuję.
Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu, Pani Minister. Od lat siedzą tutaj te same ekipy. Otrzymaliście do zarządzania kontynent, na którym zbudowano najwspanialszą kulturę na świecie, najlepszą gospodarkę, przemysł, rozwój, największe tradycje demokratyczne. I wszystko zrujnowaliście. Najpierw wzrost demograficzny, bo wciskaliście tak zwane prawa reprodukcyjne i kit, że im więcej dzieci, tym więcej emisji dwutlenku węgla. Więc dzieci zabrakło i trzeba było ściągać migrantów, którzy zamiast budować rozwój, powodowali coraz większe koszty i coraz więcej problemów. Nielegalni migranci, wiemy, że pracują średnio mniej, średnio popełniają więcej przestępstw i gardzą naszą kulturą. A wy zamiast się ich pozbyć, karmicie, ubieracie i jeszcze grozicie tym, którzy chcą bronić przed nimi zwykłych ludzi. Jak w ogóle pani przewodnicząca von der Leyen mogła mówić, że reprezentujecie siły demokratyczne? Mieliście być przykładem demokracji na całym świecie, a zasłynęliście z tego, że anulowaliście wyniki wyborów, które wam się nie podobały. Pamiętam, jak nakładaliście na Polskę sankcje za tak zwane pushbacki na granicy z Białorusią. Dzisiaj się okazuje, że Niemcy robią dokładnie to samo na granicy z Polską, w ramach strefy Schengen. I co? I nic. Gdzie jest równość państw? To jest tak, że zamiast budować solidarność, mamy rosnące podziały i teorie o lepszych i gorszych kulturach. Jedne mogą stosować zasady w sądownictwie takie jak chcecie, inne nie. Więc poza tym chęć bycia prymusem w tak zwanym zielonym szaleństwie tylko nas ośmiesza i sprawia, że jesteśmy frajerami świata. Straciliśmy prawie połowę udziału nominalnego PKB w światowej gospodarce. I wy jeszcze chcecie zaostrzyć cele klimatyczne? Przecież to jest szaleństwo. Wszechobecna dekadencja i upadek obyczajów, czego symbolem są absurdalne teorie o 256 płciach. I jeszcze chcecie uzależnić wypłaty w kolejnym budżecie od wypełniania tych wszystkich zielonych teorii. To jest kolejne szaleństwo. Wasza polityka miała budować pokój, a ściągnęła na kontynent kolejną wojnę. I jak macie walczyć o Europę, skoro sami nie wierzycie w jej prawdziwe dziedzictwo, rozum, prawo, piękno, innowacje? Zamiast tego symbolem Europy uczyniliście nielegalnych migrantów, tęczową flagę i zielone szaleństwo. No i jeszcze bym zapomniał nakrętki do butelek. Więc trzeba odwołać przewodniczącą Komisji Europejskiej.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu! Komisja Europejska kolejny raz pokazała, jak bardzo nie rozumie otaczającej jej rzeczywistości.
Szczególnie nie rozumie sytuacji gospodarczej państw członkowskich i podejmuje decyzje bez akceptacji Rady Europejskiej. Redukcja emisji gazów cieplarnianych o 90% do 2040 roku to nie plan klimatyczny, to plan likwidacji europejskiego przemysłu, rolnictwa i transportu. To plan biedy dla milionów Europejczyków. Czy naprawdę nie widzicie, że ta ideologiczna obsesja dekarbonizacji zniszczy konkurencyjność Europy? Że zamiast produkować u nas, wszystko przeniesie się poza Unię, że to zupełnie nie wpłynie na klimat, że rolnicy, kierowcy, małe firmy, wszyscy padną ofiarą tej radykalnej polityki klimatycznej. Zamiast chronić klimat, będziecie importować produkty z krajów takich jak Mercosur, które z emisją nic nie robią. Wasza polityka to czysta hipokryzja. Mówimy stanowcze nie dla tego eksperymentu na narodach Europy. Polityka klimatyczna nie może być narzędziem przymusu i destrukcji. Czas postawić na rozwijanie przemysłu, rolnictwa tutaj w Europie.
Thank you very much. Thank you.
Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu. Chciałbym dziś usłyszeć informację o planowanym programie oszczędności i cięć budżetowych, ale nie oszczędności kosztem rolników czy inwestycji rozwojowych. Czekamy na ogłoszenie oszczędności w ramach bizantyńskiego aparatu urzędniczego Unii Europejskiej. Jeśli tego nie usłyszymy, wasza wiarygodność przebije dno. Czy my naprawdę musimy utrzymywać ponad 30 agencji wykonawczych? Czy musimy utrzymywać rzesze urzędników zajmujących się klimatem lub promocją innych ideologicznych projektów? Z ponad 50 tysięcy hojnie opłacanych urzędników Unii co najmniej kilka tysięcy odpowiada za błędne i fatalne dla Europy polityki. Straciliśmy konkurencyjność, bo oni nie chcieli i nadal nie chcą nikogo słuchać. Należy zatem zreformować samą Komisję Europejską, wyrzucić eurobiurokratów z ich gabinetów, a dopiero potem mówić o nowych ambicjach, bo dziś wasze genialne pomysły są dla milionów obywateli koszmarem. W odróżnieniu od was my naprawdę słuchamy ludzi. Oni oczekują, że obronimy ich przed waszym Zielonym Ładem i przed masową imigracją, nad którą nie potraficie lub celowo nie chcecie zapanować.
Thank you very much. Thank you.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo. Ostatnie wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną dronów Federacji Rosyjskiej to brutalne przypomnienie, że Europa nie żyje w świecie tęczowych baniek czy ideologicznych iluzji, tylko w realiach pełzającej wojny. Europa z pełną premedytacją zniszczyła swoją gospodarkę, rolnictwo, przemysł, a także produkcję zbrojeniową. Wszystko w imię chorej, lewicowej ideologii, która prowadzi do utraty bezpieczeństwa. Cały ten wasz plan zbawienia świata gra na korzyść Putina, bo każde euro włożone w ideologiczne szaleństwo Zielonego Ładu zamiast w obronność to jest właśnie działanie w interesie Kremla i to wy jesteście za to odpowiedzialni. Co do Polski.
Najpierw finansowaliście Rosję Nord Streamem, potem zniszczyliście naszą gospodarkę, teraz przepychacie nam imigrantów, żebyśmy przestali być bezpieczni od wschodu i zachodu. I przemawiam tu jako polski poseł i jako polski obywatel. Polacy nie chcą waszego zielonego ładu, waszej walki z węglem, kiedy latają im nad głowami drony, kiedy spadają na ich domy rakiety. Putin się śmieje, kiedy pani von der Leyen opowiada te klimatyczne bzdury. Jest pani ślepa na realia międzynarodowe, nie rozumie pani świata i nie potrafi pani zapewnić warunków do normalności w Europie. My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny zależy przede wszystkim od naszego narodu. Polska to wielki naród, który nigdy się nie podda, który nigdy nie da się złamać. Polski rząd musi po prostu odrzucić szkodliwe polityki unijne i skupić się na interesie Polski. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tak, prawdą jest, Putin jest wrogiem Polski, jest wrogiem wolności, jest wrogiem Europy. Ale Putin nie wziął się znikąd, szanowni państwo, i prawda jest ważna. Tuczyliście Putina pieniędzmi latami, w szczególności Niemcy, rząd Schröder i rząd Merkel. Jak Putin napadł na Gruzję, dawaliście mu pieniądze. Jak zajął Krym, dawaliście mu pieniądze. Jak groził Polsce atakiem atomowym, dawaliście mu pieniądze. A my ostrzegaliśmy, że jest zagrożeniem, to nas nazywaliście ruskimi onucami. Są na tej sali ludzie, którzy dzisiaj wyzywają innych od proputinistów, a są z partii, która przytulała się z Putinem i prowadziła reset. Wstydzę się, że urządziliście dzisiaj wojenkę polsko-polską, zamiast mówić o naszym bezpieczeństwie, szanowni państwo. Polska potrzebuje jedności, Polska potrzebuje zbrojeń, a zbrojenia zaczęły się z rządem Prawa i Sprawiedliwości w 2016 roku i wy macie je kontynuować dla naszego bezpieczeństwa, szanowni państwo.
Frau von der Leyen, Sie machen.
Pani von der Leyen, pani ośmiesza Europę, pani chce korupcji, cenzury, pani chce, żebyśmy byli nieważni. Pani się oburza wobec planu pokojowego Trumpa, a pani torpedowała plany Orbana. Dlaczego nie zrobiliśmy więcej czegoś dla Ukrainy? Chcielibyśmy sobie więcej oszczędzili również ocenić. Dlaczego mamy tutaj klauzulę dla oligarchów? Dlaczego wspieramy korupcję w Kijowie? Mamy sankcje, które szkodzą bardziej nam niż Rosji. To nie jest plan pokojowy, to jest głupota. To jest tak naprawdę gra taka jak w przedszkolu. Mamy złe stosunki z Chinami, z Rosją, ze Stanami Zjednoczonymi. W ten sposób nie można prowadzić polityki zagranicznej. Tak, potrzebna jest strategia, autonomia strategiczna, suwerenność.
Ale potrzebny jest realizm, a nie jakieś infantylne feministki w różowych garniturach. Tak, Europa powinna być wielka, ale tylko bez pani. Proszę, niech pani się poda do dymisji.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Komisarzu, Szanowni Państwo. Można powiedzieć nareszcie, po 4 latach wreszcie jest decyzja, która powinna być podjęta znacznie szybciej. I większość wypowiadających się tutaj moich przedmówców, również pan komisarz, podkreślają, że jest to historyczna chwila i że to jest rzeczywiście to rozwiązanie, które na ten moment, ale też i na przyszłość jest konieczne. Niemniej jednak mówił o tym pan komisarz, że ta decyzja będzie niezmienna. Ale, szanowni państwo, sytuacja w polityce jest bardzo dynamiczna i wiemy doskonale, że zasada business as usual bardzo często dyktuje warunki dyskusji politycznej i przeważa szalę zdrowego rozsądku i bezpieczeństwa na realizację różnych interesów. Zatem wydaje się, że w tej chwili powinniśmy przede wszystkim skoncentrować się na tym, aby ta decyzja, która została podjęta, nie została w przyszłości zmieniona i powinniśmy pilnować, ażeby te zasady obowiązywały. Również dotyczy to ropy i pamiętajmy, kiedyś podjęto decyzję o budowie Nord Stream 2. Dzisiaj mówimy, że to był historyczny błąd i z tego też trzeba wyciągnąć wnioski. Dziękuję bardzo.